Osiem godzin. I ja tam w tym sanatorium nagle czułem, że już taka sytuacja jest. Ale zawsze marzyłem o tym, żeby poznać też tam jak jest, żeby normalnych ludzi, normalnych ludzi rozumieć. Tak, trzeba, żeby kogoś rozumieć, a jest taka prawda, że w życiu nie można nigdy robić takiej przykrości, żeby ktoś przez kogoś musiał płakać. I teraz powiem tak, dziwię się, proszę Państwa, bo każdy z nas jakimś lokalnym patriotyzm ma. I tak łatwo ręce poszły do góry w sprawie sprzedaży lasu. Czy może teraz nie, ale po jakimś czasie będziecie mieli kaca moralnego, wyrzuty sumienia. Co my żeśmy zrobili? Przecież tak jak powiedział pan Jan Kurat, sprzedacie lasy i co dalej? Ja wiem, że może one dochodowe nie są, ale byłem teraz w ciągu trzech dni w lesie w Gromadzkim Górkach. Jest tam dąb dziewięćdziesięcioletni. Nie liczyłem, ile tych dębów jest, ale jest każdy dąb, dąb w pierwszej klasie kosztuje chyba trzy tysiące dwieście kubik tartaczny, w gorszej klasie dziewięćset trzydzieści i średnio mówić uczciwie, tam są potężne pieniądze w Górkach Zagajnych, co chodzi o las. To jest tak samo, jakby dzisiaj rolnik sprzedawał H L-kę przyczepę za dziesięć tysięcy złotych i nie zważając, że na przycie-, przyczepie jest jeszcze ziarna rzepaku za kilkanaście tysięcy złotych, to tak to wygląda sprzedaży lasu. Ja powiem tu jak stoję. Każdy do mnie rozmawia, nawet nie wiem, a to, to pan jest. Nie, ja nie znam ludzi i naprawdę są do mnie bardzo przychylni. Życie tak przygniata dzisiaj ludzi, że każdy ma tyle problemów, ja też, bo mnie upokorzyło życie, yy, los w zeszłym roku, ale to jest po prostu życie. Człowiek jest zdrowy, rodzina jest zdrowa, to jest najważniejsze. I teraz powiem tak. Jakby sołtysi zebrali podpisy przeciwko sprzedaży lasów, to ja bym te podpisy wysłał do Gdańska i by się ruszyło. Ale powiem też teraz tak, po co mi to jest potrzebne? Ja jestem w duchu inaczej wychowany, proszę Państwa. I teraz mówię, biada, ostrzegam przed sprzedażą lasów w Górkach Zagajnych. Enklawa pod Gorzycami nad Borowo jest tak piękna. Zawsze było mówione las gromadzki. I ostrzegam, że będę musiał wypełnić wolę części społeczeństwa przy następnym rozdaniu kart. I wtedy będę żądał przy następnym, już nowym, nie wiem kto będzie tym burmistrzem, czy tam cały skład, będę żądał o rozliczenie tych, co sprzedali lasy. Nie tylko tych, co tutaj siedzą, ale też i komisję rewizyjną, żeby komisja rewizyjna za to odpowiedziała. Piękne jest to, że rondo ma być Piłsudskiego nazwa, który zmarł w trzydziestym piątym roku, w maju chyba. I teraz tak, Przecież to jest śmieszne, to co tu jest robione z tym rondem. Słyszę, że gmina Kcynia ma jeszcze dopłacić. Pytam się, kiedy oni będą płacić za to kary umowne. Bo jest takie prawo, ale to już mnie tam nie interesuje, inni są od tego. I mówię tak, szczerze, zastanówcie się, bo wszystko ma płytkie podłoże, jest tylko gonitwa za pieniędzmi. Tylko gonitwa za pieniędzmi. Sprzeda się las, pieniędzy nie będzie, bo ich nie ma i nie będzie, ale ktoś na drugi rok padnie na pomysł, sprzedajmy ten gmach. Jeszcze mamy rok czy ile rządzenia, podratujemy się i sprzedamy ten gmach i może będzie lepiej, jak wydzierży, wydzierżawimy ten gmach, bo będą mniejsze pieniądze, ale dorwiemy się do, do dużej sumy. Jak będziecie sprzedawać ten gmach, to ja się głoszę na ten kupno tego gmachu. Prezes banku, bank mi da, może kcyński B S kredyt. Yy, dam. I wtedy ja będę spłacał te zobowiązania wobec tego gmachu, a władze gminy będą mi płaciły dzierżawę. Ja będę to pokrywał, może mi jeszcze wystarczy na godne życie. Ale to jest tak pół serio, pół żartem. I powiem co następnie. W Polsce, w samorządach, z tego co wiem, pracuje milion dwieście tysięcy ludzi. To jest ukryte bezrobocie inteligencji. My tu nie mamy wpływu nic z tych. Trzy lata temu, nie wiem, bo w nowe papiery nie patrzyłem, dużo czytam, było zużycie papieru biurowego na jedną osobę, czy to niemowlę, czy staruszek, siedemdziesiąt sześć kilo papieru biurowego. Lasy państwowe są gospodarzami dobrymi lasami. Dzisiaj są w ręku państwa. Załóżmy, że ktoś za ileś lat będzie miał pomysł sprzedaży tych lasów państwowych. Nie będzie nic. To tak, jakby tej gminie ktoś wyrwał serce. Tak jak człowiekowi by ktoś wyrwał serce, sprzedaży lasu wyrwie serce. Są inne rzeczy. Wiadomo, ktoś mówi, pieniędzy brakuje. Na pierwszym miejscu są takie zwane rzeczy. Te ważne, obsługa kredytu, szkolnictwo, to tamto. Yy, opał drogi szkoły, grzanie w Dziewierzewie, jako proszę by był dużo tańszy. A później jak zostaje, to się robi inwestycje. A nie to, że nie ma pieniędzy. I następna sprawa. Następna sprawa. Tak jak z panem Zbyszkiem w Łantowicach, panem radnym, potrafiliśmy rozmawiać przy kielichu jak Polacy. Na luzie. Na luzie.
Panie Kuran, Kuran, patrzyłem na ciebie, Janusz. Panie Świerc, do, do pewnego momentu rozmowa była normalna.
Czy mam powiedzieć więcej?
Proszę mówić więcej.
Yy, byliśmy na zebraniu opłatkowym. Było bardzo miłe spotkanie.
Ale panie...
I ja to traktuję jako żart. Powiedział pan do mnie w pewnym momencie, panie Jurand, słuchaj, jak wygrasz, będziesz rządził gminą.
Pa,
Ja oczywiście to traktuję jako żart. I mam świadków, bo wygrałem.
to znaczy, ale ja nie będę, ja nie będę odnosił się do pana wypowiedzi.
Był pan bardzo zdenerwowany. Bądźmy na tym. To chociaż niech pan mi teraz nie przeszkadza.
Proszę pana, panie Jurand, Niech pan będzie honorowy, niech pan podejmie temat.
Niech pan będzie człowiekiem honoru.
Walczy pan o lasy?
Proszę?
Walczy pan o lasy?
Sam nie wygram.
A walczy pan o lasy? Po to pana tu wpuściłem, żeby pan powiedział.
Pan widzi, prawda wolę, pan się boi.
Yy, dziękuję, kończymy.
E, proszę, dobrze, panie, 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 panie Zbyszku.
Yy, yy, ja, ja, ja dziękuję panu.
Ja się zwracam do mojego radnego Bartka Muzolfa.
Ja dziękuję.
E, chodzi o to, że chodził od dziecka do mnie. Pytam się, w jakim celu e, poszedł jako na radnego. Był co dzień przed wyborami u mnie. Powiedział między innymi, przyjechał nerwowo ostatnio przed październikową sesją na podwórze rowerem nerwowo i mówi do mnie tak: Jurand, zobaczysz, czy później, czy prędzej, to my ciebie na słówka złapiemy. Wiem jak się...
Niech pan prywatne sprawy załatwia na prywatnym podwórzu, proszę pana.
Tak? Kolego powiedział. Nie, to mówię jak powiedział.
Proszę pana, czy mało panu było spotkanie ostatnie?
Dlatego, dlatego ja byłem ubrany polowo w październiku, bo wiedziałem, że szykuje się coś nieciekawego. I teraz powiem tak. Panie, proszę się nie denerwować. Ja będę kończył.
My, nie, my po prostu nie chcemy pana słuchać.
Dobrze, pan nie musi.
Może pan skończy.
Dobrze. Panie Zbyszku, był zakład, pan przegrał sromotnie w Łankowicach i powiedział pan wyraźnie, jak wygram, będę rządził gminą.
Niech pan nie przeklina.
Ja tylko proszę, żeby pan mi teraz nie przeszkadzał.
Dobra.
Dziękuję.
W ten oto sposób.
Tak się ładnie zanosiło, tak po swojemu.
Ja nie będę ciągnął tematu. Yy, Przechodzimy do następnego punktu. Yy, odpowiedzi na interpelację miasta Juradów. Proszę.